To ja się boję.
Cześć, siema widzowie, w poprzednim odcinku przechodziliśmy Garden of Banban jeden. Dzisiaj się postaramy dwójkę. Więc poczekamy, aż się załaduje. Ale to ładnie wygląda, więc klikamy New Game. Yo, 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 ale fajnie. Ech, to tam nas nie obchodzi. Okej, okej, widzowie, to jest dwójka. sto procent legit, no scam. Bierzemy pilot. To jest nasz piękny Jumbo Josh. Nasz piękny Jumbo Josh to został powalony. Nie wiadomo z jakich... Nie no wiadomo, jakich to wiadomo. Z jakich przyczyn. W następnym odcinku będziemy grali w trójkę. Więc się fajnie szykuje. No. Ale straszne dźwięki. Wiecie, ja to może ściszę. Mhm, mam kartę notatka. Sobie, nie wiem, przetłumaczcie to jakoś. Tu wam później udostępnię screena. Okej. A my sobie musimy podjaśnić, gra jest podjaśniona. No. Czekamy. Już możemy, myślę, iść. Ale to się świ. To jest oczywiście wersja na telefon, to też będzie oczywiście premierowy. O. Ej, nie możemy tędy przejść. Poczekaj. Sorry, widzą, że musieliście chwilkę czekać, ale ważne es em esy. O. Aha. Musimy wrócić. Nie kumam kompletnie Garden of Banban. Co mamy zrobić, jak no tu wejść nie możemy? Hmm. Naklikamy przyciski. Ej, ale my nie możemy przejść. I co mamy zrobić? Poczekajcie, widzowie. Okej, widzowie, jesteśmy w tym samym miejscu.
O, mamy kartę. Może ja błąd zrobiłem. Takim małym. No że to trzeba poczekać, aż to się wysunie. Dopiero jak się oświetli iść. Ej, zapomniałem o tych strzałkach. Tam nie można iść. O, tu też nie można iść. Gdzie my mamy od razu iść? Może tu mamy iść. Jeszcze jedno. Jeszcze jedno w prawo. Czy tu mogę już wejść? O, tu mogę. The spider is real. Ciekawe, jakiego spidera cho... Ach, naprawdę. To był on. No nie, no musimy go przechodzić. Będzie pewnie odcinek kilku, kilkoczęściowy. A, no w sumie jo. To jest ta zagadka dziwna. Co my mamy zrobić?
Hey, you there. I, I can see you on the cameras. I am so happy to see you. And, and I need your help with something.
Tutaj poczekamy, widzę.
Wait, can you
Okej, resume. Co mamy tu zrobić? Pomachać do kamery. Żyję. Ej. Gdzie jest ta kamera? Mam pomachać? Ej, co ja mam zrobić?
I co ja mam zrobić? O, o macham! Widzowie, nie wiem, co ja zrobiłem.
Oh, thank God. I'm so glad you're here. I thought this was the end. I was looking around and walked into the security room. Then the door closed behind me and I've been stuck in...
To Banban gada. Hmm? Co ja mam zrobić? Banban... Czekaj, co ja mam Banban zrobić? No, co ja mam zrobić? A! Przycisk. Ale ja drona nie mam. By mi się przydał jakiś... Czekaj, co ja mam zrobić? Tu nie wiem, co tu się jakiś kaset audio ogląda. Wow. Co ja mam tu zrobić, widzowie? Czekaj, mam pomarańczową. To co ja mam zrobić? O! A, już kumam. Tu coś, nie wiem, co mam zrobić. Nowa antenka. I tu co to jest? O! O! Teraz to... Teraz to ogarniamy. Halo, dronie, przyjedź tu. Leć tu.
Oh, the good old drones. I lost mine a couple of weeks ago. Maintenance workers used them for all sorts of things, like reaching high places and, and grabbing things that fell into the abyss and sometimes even comfort.
Nie gadaj. Oj.
It's good that you have one.
Jaki pierwszy?
It might be useful in our little conundrum. Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room.
Najmniejszy?
I'm unsure if I can be of much help, but uh, wave at the cameras if you need my insight.
Ton. To. Nie kur...
Nie wiem o co, o co tu chodzi. A czy to ma być według kolejności? Czekaj, F cztery. F cztery, nie wiem. F cztery, czerwony, D. F cztery. Beverly dwadzieścia dwa. Beverly dwadzieścia dwa. Proszę, żeby to było prawdziwe. Czy to musi być od nowa? Nie, no Beverly dwadzieścia dwa. Kto to może być? dwadzieścia dwa. Elisel sześć. Nie wiem, o co w tym chodzi. No jest dobrze. Beverly dwadzieścia dwa. Co to znaczy Beverly dwadzieścia dwa? O, Beverly dwadzieścia dwa. H H dwanaście, H H dwa. Mhm, ale to jest na zgadywanie. Ach! I wszystko. Poczekajcie sekundę. Widzowie, udało nam się, w końcu zakumałem, o co chodzi. A, mamy niebieską kartę. O, co nam się otworzyło? W końcu zakumałem, tak, musiałem oglądnąć Admirosa, żeby zakumać, o co tutaj chodzi.
Looking for a lady card.
Otwieramy kolejne dziwne drzwi.
Luck and thank you.
Nab, nab, toce, slow, line. I to będzie to. Ten moment, tu łatwy dosyć moment. Czekaj. Ja pamiętam. Ten pokazuje źle. Różowy pokazuje dobrze, więc tu. Tutaj. Tutaj to jest łatwe, widzowie. Tutaj. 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 Tutaj, tutaj. Tu, a. X D, ja myślałem, że można przejść tutaj. To chodzimy.
O, tutaj mam jakąś kasetę. Musieli się zwrócić. Tam na górę trzeba wejść. Wielu gdy... A! Najpierw przywołajmy drona. No nie, rozwal to. Proszę cię, wejdź w to. Teraz proszę cię, wejdź w to. Wejdź w to. A, chodź tu. I wejdź w to. Coś to jest proste. Teraz ostatnie. Czekajcie, oj. O! Idź tam, dronie. Tak, idź bardziej tu. A, tutaj dron tego nie może rozwalić. Więc nie, dronie, idź tam. O, do, o drony rozbijaj szyby, no tak, zapomniałem. I idź w to, co rozwaliłeś. Które drzwi? Na dole drzwi, A X D. Uuu. No i co my tu mamy? Nic nie mamy. Co my tu mamy zrobić? No tu żadnej karty nie mamy. Co my tu mamy teraz zrobić? Hmm. Hmm. O! Karty mamy. Ja. On tu idzie. Szybko. Ach, naprawdę. No i musimy tą kartę zebrać od nowa.
Teraz szybko biec. Ja pier... Ach, to jest mega ciężkie. No i teraz musi nam się udać. To jest Garten of Banban dwa. Bardzo proste. On już biegnie. A tymczasem my już spadamy. Tak, dobrze. Nie, my cię nie słuchamy. Głupia strzałko. My wiemy gdzie iść. Wcale się nigdzie nie obracamy, widzowie. O! Teraz tylko dobrze wyjść. I zdążyć. O! No to łatwo nam poszło. My już mamy... A, i tu mam całą rodzinkę Garten of Banban. Ej, bo my tu zebraliśmy kasetę. Jak to tu odpalić? O! O! Mamy Banbana. Przez kilka sekund. I to tyle. Naprawdę fajny spektakl. Teraz które drzwi? Mi się wydaje, że te. O niebieskie, nie? Co my tu mamy zrobić? Kolejną jakaś notatka. O! Co się stanie?
Three birds with one stone. I get all of your key cards, I get the perfect specimen, and I don't have to deal with that thing down there.
Banban? Co on tu robi?
And it's all thanks to you. Oh, come on. I didn't hit you that hard. Or maybe I, I did. Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery.
Banban. Co ty robisz? Skąd ty tu się w ogóle wziąłeś? Wow, gdzie my jesteśmy? Co to jest za miejsce? Mi się widzowie wydaje, że na tym skończymy. A my widzimy się w następnym odcinku. Pa!